Bartek, co się dzieje? Ale. Kim ty jesteś? To jest więcej takich jak ja? Mogę się z nimi spotkać? A jak dostać się do tego wymiaru?
Maciek, wszystko w porządku?
Chyba tak, słyszałeś to?
Co?
No ten głos.
W jakim sensie?
No głos kurwa debilu, czy słyszałeś?
Ale faza.
Bartek, ogarnij się, totalnie nie wiem, co się odjebało. Jakiś Budda z nieba zaczął mówić, że jestem wybrańcem, jakimś wiadrowym dziecięciem, i że mogę podróżować między wymiarami.
No ja też się zjarałem.
Ja mówię serio, nie dało się tego sobie wkręcić.
Ziomuś, dużo spaliliśmy.
Nie chcesz wierzyć to nie kurwa, ja zwijam na chatę. O Boże, o kurwa. Pradziadek? Bartek musi wiedzieć.
Halo?
Stary, słuchaj, mój pradziadek był konstruktorem pierwszego wiadra.
Co ty znowu pierdolisz?
Muszę z nim porozmawiać.
Maciek, on nie żyje, dalej cię trzyma?
Budda powiedział, że mogę kontaktować się z ludźmi z innego wymiaru, ze zmarłymi palaczami marihuany, muszę tylko wiedzieć, jak się do niego dostać.
Ty tak serio?
Zostało ci coś tematu?
No trochę tego jest.
Mam pewien pomysł. Chodź ze mną w piątek na cmentarz, jeśli się uda, zobaczysz, że nie wymyślam.
Dobra, to co teraz? Maciek, kurwa, pojebało cię? Jesteś pojebany. O ja pierdolę. Maciek, kurwa.